W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Ludwiku Mario de Montfort, módl się za nami. Wierny uczniu Jezusa Chrystusa, mądrości wcielonej, módl się za nami. Serce posłuszne Duchowi Świętemu, módl się za nami. Głosicielu Krzyża i Różańca, módl się za nami. Niewolniku miłości Jezusa w Maryi, módl się za nami. Mistrzu prawdziwego oddania się Matce Bożej, módl się za nami. Człowieku modlitwy i umartwienia, módl się za nami. Człowieku ciszy i oddalenia od świata, módl się za nami. Przykładzie posłuszeństwa i miłości, módl się za nami. Wielce oddany Synu Kościoła, módl się za nami. Wzorze kapłana i misjonarza, módl się za nami. Założycielu zgromadzeń zakonnych, módl się za nami. Propagatorze służby Kościołowi wśród świeckich, módl się za nami. Przyjacielu chorych i ubogich, módl się za nami. Chrześcijański wychowawco młodzieży, módl się za nami. Wyjednaj nam ducha wiary, święty Ludwiku Mario de Montfort. Wyjednaj nam ducha modlitwy, święty Ludwiku Mario de Montfort. Wyjednaj nam zrozumienie krzyża, święty Ludwiku Mario de Montfort. Wyjednaj nam Twoje prawdziwe oddanie się Maryi, święty Ludwiku Mario de Montfort.
Wyjednaj nam Twoje umiłowanie Kościoła, święty Ludwiku Mario de Montfort. Wyjednaj nam Twoje męstwo w próbach, święty Ludwiku Mario de Montfort. Wyjednaj nam Twojego misyjnego ducha, święty Ludwiku Mario de Montfort. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Święty Ludwiku Mario de Montfort, wstawiaj się za nami. Módlmy się. Panie, który rozpaliłeś w sercu świętego Ludwika Marii de Montfort żarliwe pragnienie głoszenia ludziom Ewangelii Twojego Syna, pozwól, abyśmy za jego przyczyną, pod przewodnictwem Maryi, byli posłuszni Twojemu Duchowi i stali się niestrudzonymi apostołami Twojego Królestwa, wrażliwymi na głosy ubogich w służbie bliźniemu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.